Wydaje Ci się, że tanie wakacje to już przeszłość? Że podróże to luksus tylko dla wybranych? Nic bardziej mylnego. W 2026 roku wciąż są miejsca, do których polecisz z Polski za kilkadziesiąt złotych, zjesz obiad za 20, 30 i prześpisz się taniej niż w polskim pensjonacie. Zebrałam 15 najtańszych kierunków wakacyjnych w 2026 roku, do których dostaniesz się tanio z Polski i spędzisz cudowny czas bez wydawania majątku. Na końcu filmu tabelka z podsumowaniem kosztów. Grecja. Wielu osobom kojarzy się z rajskimi wyspami i drogimi wakacjami. Ale kontynentalna część kraju to świetny sposób, żeby zobaczyć ją od bardziej autentycznej strony i sporo zaoszczędzić. Tanie loty z Polski w sezonie można znaleźć już od około 170 zł. Noclegi zaczynają się od 80 zł za noc, a obiad w lokalnej tawernie to wydatek rzędu 40 zł. Wyjazd na własną rękę to koszt około 1200 zł, a zorganizowane wakacje to koszt 1800 zł. Nadal wypadają bardziej korzystnie jak na tak popularny kierunek. Dobrym punktem startowym są Saloniki, drugie co do wielkości miasto Grecji, pełne historii, a jednocześnie mniej zatłoczone niż Ateny czy znane wyspy. Rzymskie ruiny, bizantyjskie kościoły i osmańskie zabytki przeplatają się tu z nowoczesnym miejskim klimatem. To także idealne miejsce, by spróbować lokalnych smakołyków. Aromatyczne suwulaki czy słodkiej buksy, z której słynie miasto. Jeżeli szukasz czegoś naprawdę wyjątkowego, meteory robią ogromne wrażenie. Klasztory zawieszone na szczytach potężnych skał wyglądają jak z innej planety i należą do najbardziej spektakularnych miejsc całej Grecji. To raj zarówno dla miłośników widoków, jak i pieszych wędrówek. Na południu kraju czeka Peloponez, półwysep z pięknymi plażami, autentycznymi ruinami i spokojnymi miasteczkami, które wciąż nie są tak oblegane jak greckie wyspy. To idealne miejsce, jeżeli marzysz o Grecji w bardziej kameralnym wydaniu. Grecja kontynentalna łączy wszystko, za co kochamy ten kraj. Historię, krajobrazy, kuchnię i klimat bez cen, które potrafią odstraszyć na wyspach. Idealna opcja na piękne, a jednocześnie budżetowe wakacje. Macedonia Północna to jeden z tych krajów, które wciąż pozostają poza głównym nurtem turystycznym, a potrafią pozytywnie zaskoczyć na każdym kroku. To idealny kierunek dla osób szukających mniej oczywistych miejsc w Europie i jednocześnie bardzo przystępnych cen. Loty z Polski można znaleźć już od około 90 zł, noclegi to około 60 zł za noc, a solidny lokalny obiad to koszt tylko 25 zł. Zorganizowane wakacje zaczynają się tu od 2600 zł, Ale na własną rękę możemy pojechać za niecałe 800 zł. Prawdziwą wizytówką kraju jest Jezioro Ochrydzkie, jedno z najstarszych jezior w Europie i jedno z najczystszych na świecie. Położone nad nim miasteczka, takie jak Ochryda czy Struga, zachwycają zabytkami, klimatycznymi uliczkami i spokojną atmosferą, idealną na wolniejsze zwiedzanie. Warto zajrzeć również do Skopje, stolicy Macedonii Północnej. To miasto pełne kontrastów, gdzie nowoczesne budowle spotykają się z osmańskimi meczetami, bizantyjskimi kościołami i europejską architekturą. Spacer po starej części miasta to świetny sposób, by poczuć wielokulturowy charakter kraju. Macedonia Północna zachwyca także kuchnią. Na miejscu koniecznie spróbuj tace grawce, czyli zapiekanej fasoli, ajwaru, aromatycznej pasty z papryki oraz burka z mięsem lub serem. Na słodko króluje trylice, tradycyjne ciasto, które dla wielu staje się kulinarnym odkryciem wyjazdu. Wyobraź sobie miejsce, gdzie morze ma kolor jak w Grecji. Krajobrazy są dzikie niczym w Alpach, a ceny zdecydowanie bardziej przystępne. Albania to jeden z najbardziej niedocenianych kierunków w Europie. Idealne dla tych, którzy chcą zobaczyć coś autentycznego i nie przepłacać. Loty do Tirany lub nad albańskie wybrzeże można znaleźć już od około 90 zł w jedną stronę. Noclegi nad morzem zaczynają się od 80, a obiady w lokalnych restauracjach to koszt około 35 zł. Zorganizowany tygodniowy wyjazd z przelotem i zakwaterowaniem możemy znaleźć za około 2,5 tysiąca złotych. Na własną rękę zrobimy to o ponad połowę taniej. To świetna opcja na wakacje w pięknym miejscu, bez denerwowania portfela. Prawdziwą wizytówką kraju jest Riviera Albańska. Plaże w Ksamil wyglądają jak z pocztówki, a Dhërmi i Himera zachwycają spokojem, turkusową wodą i malowniczymi zatokami. Albania to jednak znacznie więcej niż tylko morze. Gjirokastra czy Berat, miasta wpisane na listę UNESCO, urzekają kameralną zabudową i historią. Miłośnicy natury powinni koniecznie wybrać się do Parku Narodowego Ligora. Nie można też pominąć kuchni. Byrek, chrupiące ciasto z serem lub mięsem to idealna przekąska na każdą porę dnia. Tawekosi, czyli zapiekanka z jagnięciny i jogurtu, to jedno z tych dań, które na długo się pamięta. Albania to kierunek dla tych, którzy szukają pięknych miejsc, bez tłumów i wysokich cen. Jeśli marzysz o kierunku, który łączy turkusowe morze, górskie krajobrazy i przystępne ceny, Czarnogóra będzie idealnym wyborem. Ten niewielki kraj Bałkanów często przegrywa z popularnością Chorwacji, ale pod żadnym względem widoków i klimatów w niczym jej nie ustępuje. Za to kosztuje znacznie mniej. Loty do Podgoricy można znaleźć już za około 110 zł, a noclegi to około 60 zł za noc. Obiad w lokalnej knajpce to wydatek rzędu 35 zł, a tygodniowy wyjazd z przelotem, zakwaterowaniem w opcji zorganizowanej to koszt około 1800 zł, Na własną rękę około 900. Jednym z największych hitów jest Kotor. Miasto wpisane na listę UNESCO, położone nad spektakularną Zatoką Kotorską. Średniowieczna starówka, wysokie uliczki i mury obronne tworzą niezwykły klimat. Jeśli oprócz zwiedzania cenisz sobie plażowanie i życie nocne, Budwa sprawdzi się idealnie. Znajdziesz tu piękne plaże, klimatyczną starówkę i tętniące życiem bary oraz kluby. Na miejscu koniecznie spróbuj lokalnej kuchni. Cewlaki, chrupiącego burka czy owoców morza. Jeżeli Czarnogóra wciąż nie pojawiła się na Twojej podróżniczej mapie, to idealny moment, żeby to zmienić. Bułgaria to jeden z tych kierunków, który od lat wygrywa stosunkiem ceny do jakości. Jeżeli marzysz o wakacjach nad morzem, dobrej pogodzie i niskich kosztach, trudno o lepszy wybór. Piękne plaże, ciepłe morze, ciekawa historia i smaczna kuchnia sprawiają, że to świetna alternatywa dla znacznie droższej Hiszpanii, Grecji czy Włoch. Dojazd nie stanowi problemu. Loty z Polski w sezonie można znaleźć od około 200 zł. Noclegi w apartamentach czy hoteli to koszt około 100 zł za noc, a syty obiad to około 40 zł. Dla fanów wygody Bułgaria oferuje także bardzo atrakcyjne pakiety all inclusive. Tygodniowy pobyt z przelotem i wyżywieniem można upolować już od około 1100 zł. Często wychodzi taniej niż wakacje na własną rękę. Jeżeli zależy Ci na typowo wakacyjnym klimacie, Słoneczny Brzeg będzie idealny. To największy bułgarski kurort, pełen szerokich plaż, restauracji, barów i klubów, gdzie życie toczy się do późnych godzin nocnych. Z kolei Nesebar zachwyci tych, którzy wolą spokojniejszą atmosferę i zabytkowe klimaty. To niezwykłe miasteczko położone na półwyspie z piękną starówką, wpisaną na listę UNESCO, kamienne domy i liczne cerkwie tworzą tu wyjątkowy klimat. Na koniec kuchnia, która potrafi pozytywnie zaskoczyć. Banica idealnie sprawdzi się na śniadanie, kawarma to sycąca propozycja na obiad, a tarator, chłodnik na bazie jogurtu, doskonałe orzeźwienie na upalne dni. Bułgaria to sprawdzony, niedrogi kierunek z prawdziwie wakacyjnym klimatem. Idealny, jeżeli chcesz wypocząć nad morzem i nie przepłacać. Turcja to kierunek, który ma wszystko. Słońce, piękne plaże, imponujące zabytki i ceny, które wciąż potrafią pozytywnie zaskoczyć. To idealne miejsce zarówno na leniwe wakacje, jak i na aktywne zwiedzanie połączone z odkrywaniem lokalnej kuchni. Tanie loty z Polski znajdziemy już za około 250 zł, a noclegi około 80 zł za noc. Turcja pozostaje jednym z najlepszych budżetowo wyborów na słoneczny urlop. Obiad w lokalnej restauracji kosztuje około 30 zł, a zorganizowane wakacje w opcji All Inclusive można znaleźć od 1800 zł.
Sami możemy zrobić to ciut taniej. Jednym z najpopularniejszych regionów jest Antalya, kurort, który łączy długie piaszczyste plaże z historią. Oprócz relaksu nad morzem, warto zajrzeć do zabytkowego Starego Miasta. Z kolei Bodrum przyciąga eleganckim klimatem i bogatą historią. To właśnie tutaj znajdował się jeden z siedmiu cudów świata starożytnego, mauzoleum Halikarnasy. Nie można pominąć tureckiej kuchni, która jest naprawdę niczym uczta dla zmysłów. Aromatyczne kebaby, różnorodne meze od humusu po pasty z bakłażanu, po świeże sałatki oraz słodką baklawę i ciasto filo. Niezależnie od tego, czy wybierzesz komfortowy wypoczynek all inclusive, czy postawisz na samodzielne odkrywanie kraju, Turcja to kierunek, który potrafi spełnić wakacyjne marzenia. Jeżeli śnisz o urlopie nad ciepłym turkusowym morzem, ale nie chcesz wydać fortuny, Cypr będzie trafionym wyborem. Tanie loty z Polski można znaleźć już od około 170 zł. Noclegi zaczynają się od 80 zł za noc, a obiad w lokalnej tawernie kosztuje mniej więcej 40 zł. Nawet zorganizowane wakacje wypadają tu korzystnie. Ceny startują od około 2000 zł, co jak na śródziemnomorski klimat jest naprawdę dobrą ofertą. Na własną rękę jesteśmy w stanie znacznie obniżyć cenę. Jednym z miejsc, które koniecznie trzeba zobaczyć, jest Pafos. Klimatyczne miasto pełne zabytków, stanowisk archeologicznych i pięknych plaż. Równie ciekawą propozycją jest Limassol. Nowoczesny kurort z długą promenadą, plażami i świetną bazą gastronomiczną. A propos kuchni. To mieszanka wpływów greckich, tureckich i bliskowschodnich. Na miejscu koniecznie spróbuj suwulaki, grillowanego halloumi, świeżych owoców morza, sałatek i oliwek, najlepiej w towarzystwie lokalnego wina. To kierunek idealny dla tych, którzy chcą się zrelaksować, nacieszyć słońcem i jednocześnie poczuć autentyczny śródziemnomorski klimat bez nadwyrężania budżetu. Jeżeli szukasz kierunku, który zaskakuje krajobrazami, historią i cenami, Rumunia będzie strzałem w dziesiątkę. To jeden z najbardziej niedocenionych krajów w Europie, a jednocześnie bardzo przystępny cenowo. Loty z Polski w sezonie możesz znaleźć od około 150 zł, noclegi od 80 zł za noc, a solidny obiad w lokalnej restauracji to koszt jedynie 25 zł. Zorganizowane wakacje startują od 2000 zł, ale na własną rękę od około 1000 zł, co czyni Rumunię świetną opcją na tani, ale ciekawy urlop. Jednym z największych magnesów turystycznych jest Transylwania. Region pełen zamków, legend i górskich krajobrazów. Warto odwiedzić Bran, znany jako Zamek Drakuli. Ponadto stolica kraju, Bukareszt, a także spektakularne tarasy widokowe, takie jak Transfogaraska czy Translipina. Jedne z najpiękniejszych górskich dróg w Europie. Rumuńska kuchnia jest prosta, sycąca i bardzo smaczna. Warto spróbować sarmale, gołąbków w liściach kapusty, mici, grillowanych kiełbasek oraz ciorby, czyli charakterystycznej kwaśnej zupy. Rumunia to idealny kierunek dla tych, którzy chcą zobaczyć coś innego niż klasyczne wakacyjne hity, a jednocześnie podróżować tanio i bez tłumów. To kraj, który potrafi naprawdę pozytywnie zaskoczyć. Jeżeli marzysz o słonecznych wakacjach na wyspie, gdzie turkusowe morze spotyka się z historią sięgającą tysięcy lat, a wszystko to w europejskim standardzie, bez rujnowania budżetu, Malta będzie strzałem w dziesiątkę. To niewielka, ale niezwykle różnorodna wyspa, łącząca śródziemnomorski luz, piękne plaże i klimatyczne miasteczka. Loty na Maltę w sezonie możemy znaleźć od około 200 zł, a przy wyjeździe na własną rękę noclegi zaczynają się od około 100 zł za noc. Smaczny obiad w lokalnej knajpce to 60 zł. Zorganizowane wakacje wychodzą trochę drożej, bo około 3000 zł, ale na własną rękę możemy zrobić to o połowę taniej. Na liście obowiązkowych miejsc do zobaczenia jest Valletta. Stolica pełna zabytków, wąskich uliczek i punktów widokowych na lazurowe morze. Medina, nazywana cichym miastem, zachwyca średniowiecznym klimatem i spokojem, którego próżno szukać w nadmorskich kurortach. Dla miłośników plaż i krystalicznej wody must see to Blue Lagoon na Comino oraz skaliste zatoki na Gozo. Idealne do pływania i snorklingu. Malta to także świetna kuchnia. Prosta, ale bardzo smaczna. Warto spróbować pastizzi, chrupiących przekąsek z ricottą lub groszkiem, królika po maltańsku, świeżych owoców morza i lokalnego wina. Malta to idealny kierunek dla tych, którzy chcą połączyć plażowanie, zwiedzanie i ciepły klimat w jednym miejscu. Kompaktowa, słoneczna i niezwykle klimatyczna. Słońce przez cały rok, piękne plaże i spektakularne krajobrazy. Wyspy Kanaryjskie to jeden z najlepszych wyborów w Europie. Choć należą do Hiszpanii, pod względem klimatu i krajobrazu są zupełnie inne niż kontynent. A przy dobrym planowaniu wcale nie muszą być drogie. Loty z Polski możemy upolować od około 350 zł w jedną stronę, noclegi zaczynają się od 80 zł za noc, a obiad w lokalnej knajpce to koszt 45 zł. Zorganizowane wakacje to koszt 2200 zł. Na własną rękę możemy zrobić to od 1500 zł. Największą popularnością cieszy się Teneryfa.
Wyspa kontrastów, gdzie plaże z czarnym piaskiem sąsiadują z zielonymi dolinami i wulkanicznym krajobrazem. Gran Canaria to idealna opcja dla tych, którzy lubią różnorodność. Miłośnicy dzikiej natury powinni wybrać Lanzarote, wyspę o niemal księżycowym krajobrazie. Pełna jest wulkanów, pól lawy i minimalistycznej architektury. Kuchnia Wysp Kanaryjskich jest bardzo smaczna. Na miejscu warto spróbować papas aragadas z sosami mojo, świeżych ryb, owoców morza oraz lokalnych serów. Wyspy Kanaryjskie to kierunek, który łączy europejski standard, egzotyczny klimat i całoroczne słońce. Bośnia i Hercegowina to jeden z najbardziej niedocenianych kierunków w Europie, a jednocześnie miejsce pełne autentyczności, pięknych krajobrazów i świetnej kuchni w cenach znacznie niższych niż w Chorwacji czy Czarnogórze. To idealna propozycja dla tych, którzy chcą zobaczyć coś mniej turystycznego, ale równie zachwycającego. Loty są coraz bardziej dostępne. Do Sarajewa lub Tulizy dolecimy za około 500 zł. Za to noclegi kosztują od 60 zł za noc, a porządny obiad w restauracji zjemy za 30 zł. Na własną rękę tygodniowy pobyt to około 1600 zł, a zorganizowane wyjazdy zaczynają się od około 2400 zł. Obowiązkowym punktem jest Mostar ze słynnym starym mostem nad turkusową Neretwą, gdzie latem można zobaczyć tradycyjne skoki do rzeki. Sarajewo zachwyca mieszanką kultur. Orientalne bazary sąsiadują tu z europejską architekturą. Miłośnicy natury powinni zajrzeć do Parku Narodowego Una, pełnego dzikich wodospadów i zieleni. Na koniec kuchnia. Cewaki z kajmakiem, chrupiący burek, różne rodzaje pity i obowiązkowo kawa parzona po bośniacku. Bośnia i Hercegowina to kierunek dla tych, którzy szukają prawdziwych Bałkanów, gościnności i natury bez tłumów. Egipt od lat jest jednym z pewniaków na tanie i słoneczne wakacje. Łączy egzotykę, ciepłe morze i niesamowitą historię, a wszystko to w bardzo przystępnych cenach. To świetny wybór, jeżeli chcesz odpocząć, dobrze zjeść i zobaczyć miejsca, które zna cały świat. Loty można upolować od około 400 zł, a tygodniowe zorganizowane wakacje zaczynają się od niecałych 2000 zł. Tu zdecydowanie bardziej opłaca się zorganizowany wyjazd niż na własną rękę. Noclegi poza resortami kosztują około 80 zł za noc, a sycący obiad to wydatek rzędu 20 zł. Na plażowanie i snorkling idealna będzie Hurghada, a miłośników historii zachwyci Luxor z Doliną Królów i monumentalnymi świątyniami. Nie sposób pominąć Kairu i piramid w Gizie, to absolutna klasyka. Egipska kuchnia to aromatyczne, sycące dania. Koszari, falafel czy fattah to tylko kilka lokalnych hitów, których warto spróbować. Egipt to idealny kierunek, który nigdy nie wyjdzie z mody.
Idealny dla plażowiczów, fanów zabytków i wszystkich, którzy szukają egzotyki w dobrej cenie. A jeżeli marzą Ci się egzotyczne wakacje w dobrej cenie, Tunezja będzie strzałem w dziesiątkę. To kierunek, który zachwyca pięknymi plażami, orientalnym klimatem i bogatą kulturą, a jednocześnie nie obciąża budżetu, tak jak inne popularne destynacje. Loty do Tunezji można znaleźć już od około 400 zł, a zorganizowane wakacje startują od około 2000 zł. Przy podróży na własną rękę noclegi zaczynają się od 80 zł za noc, a lokalny obiad zjesz za 25 zł. Organizacja na własną rękę to koszt rzędu 1500 zł. Na wakacyjnej mapie nie może zabraknąć Dżerby. Wyspy z turkusowym morzem, jasną zabudową i totalnie wakacyjnym klimatem. Jeżeli wolisz kurorty z nutą luksusu, świetnym wyborem będzie Hammamet, gdzie nowoczesne hotele spotykają się z klimatycznymi medinami. Jednym z najbardziej niezwykłych doświadczeń w Tunezji jest Sahara. Przejażdżka na wielbłądzie, quady po pustyni czy wizyta w miejscach, gdzie kręcono Gwiezdne Wojny, robią ogromne wrażenie. Do tego dochodzi aromatyczna kuchnia. Brik, Magdown i tradycyjna tunezyjska herbata to absolutny must try. Egzotyczne wakacje z orientalnym klimatem, ale bez wydawania fortuny, Maroko będzie świetnym wyborem. To kraj pełen kolorów, zapachów i kontrastów. Od złotych plaż Adriatyku, przez gwarną atmosferę Medin, aż po bezkresną Saharę. A to wszystko w cenach znacznie bardziej przystępnych niż w wielu europejskich kurortach. Loty do Marrakeszu można znaleźć już od 250 zł, a zorganizowane wakacje zaczynają się od 1600 zł za tydzień. Przy wyjeździe na własną rękę noclegi kosztują od 80 zł za noc, a lokalny obiad zjesz za około 30 zł, dzięki czemu cały wyjazd na własną rękę może zaczynać się od około 1000 zł. Na liście miejsc obowiązkowych do zobaczenia jest Marrakesz. Miasto pełne barwnych bazarów, pałaców i ogrodów, gdzie życie toczy się do późnych godzin nocnych. Jeżeli marzy Ci się wypoczynek nad oceanem, idealny będzie Agadir z szerokimi plażami i świetną bazą hotelową. Dla fanów natury i przygód must see to Sahara. Noc na pustyni, przejażdżka na wielbłądzie i zachody słońca, które zapamiętasz na długo. Marokańska kuchnia to prawdziwa uczta dla zmysłów. Tagine, aromatyczny kuskus, zupy harira i słodka miętowa herbata to smaki, których nie da się pomylić z żadnym innym miejscem. Maroko to idealny kierunek dla tych, którzy chcą połączyć egzotykę, kulturę i piękne krajobrazy w rozsądnej cenie. Intensywnie, różnorodnie i totalnie inaczej niż w Europie. Jeżeli myślisz o kierunku, który łączy spektakularną przyrodę, pyszną kuchnię i bardzo przystępne ceny, Gruzja będzie idealna. To kraj niezwykle gościnnych ludzi, majestatycznych gór Kaukazu, klimatycznych miast i długiej tradycji winiarskiej, A to wszystko bez tłumów i bez rujnowania budżetu. Loty w sezonie znajdziemy już od około 270 zł, a noclegi zaczynają się od 50 zł za noc. Obiad w lokalnej restauracji to jedyne 25 zł. Zorganizowany wyjazd dostępny od około 3000 zł za tydzień. Zdecydowanie taniej wychodzi organizacja na własną rękę. Na zwiedzanie koniecznie zaplanuj Tbilisi, stolicę pełną kontrastów, gdzie nowoczesna architektura miesza się z zabytkowymi łaźniami siarkowymi i wąskimi uliczkami Starego Miasta. Dla miłośników natury obowiązkowym punktem jest Kazbegi i słynny kościół Cminda Sameba z widokiem na góry. Jedno z najpiękniejszych miejsc w całym regionie. Jeśli chcesz połączyć zwiedzanie z relaksem nad morzem, świetnym wyborem będzie Batumi, gruziński kurort nad Morzem Czarnym. Gruzja to prawdziwy raj dla smakoszy. Chaczapuri, chinkali, aromatyczne mięsa, świeże warzywa i lokalne wina sprawiają, że jedzenie staje się tu jedną z głównych atrakcji podróżniczych. Gruzja zachwyca autentycznością, krajobrazami i cenami, które trudno dziś znaleźć w innych krajach. Idealna dla tych, którzy chcą poczuć prawdziwą przygodę bez masowej turystyki i przepłacania. Podróżowanie nie musi być drogie, a w Europie i Afryce znajdziesz wiele niesamowitych destynacji w przystępnych cenach. Kierunki najtańsze przy organizacji na własną rękę to zdecydowanie Macedonia Północna, Czarnogóra, Albania i Rumunia. Przy zorganizowanych wakacjach najlepiej wypada Bułgaria, Maroko, Grecja, Czarnogóra i Turcja. Każde z tych miejsc zapewni Ci niezapomniane wspomnienia, nie obciążając portfela. Jeżeli chcesz nauczyć się szukać tanich lotów, organizować swoje podróże od A do Z w przystępnych pieniądzach, zapraszam Cię na mój kurs, gdzie dzielę się wszystkimi sposobami na tanie podróżowanie z kodem wakacje 2026 minus 30 na wszystkie produkty. Link w opisie. To co? Gdzie lecicie w 2026 roku? A może dodalibyście jakieś kraje do listy? Dajcie znać w komentarzu.